Dzień dobry, Joanna Miziołek, to jest podcast Mówiąc Wprost, a dzisiaj moim gościem jest Agaton Koziński, publicysta, Polska Metropolia Warszawska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To zacznijmy od tego, czy wybory powinny być powtórzone, tak jak chciałby tego sztab Rafała Trzaskowskiego, tak jak chce tego część takich radykalnych wyborców Rafała Trzaskowskiego, no bo oni chcą przeliczyć ponownie wszystkie głosy. Taka procedura nigdy w Polsce się nie zdarzała.
Znaczy, przyznam się szczerze, długo musiano chyba pracować nad Rafałem Trzaskowskim, żeby złożył ten wniosek o korektę tych, złożył protest wyborczy. Przecież Rafał Trzaskowski bardzo szybko, tydzień temu, jak pojawiły się pierwsze doniesienia, opublikował na wideo filmik podsumowujący jego kampanię wyborczą i jasno w nim powiedział, że mój rywal zdobył więcej głosów niż ja. Tydzień później już składa protesty wyborcze. No, przyznam się szczerze, taki eksperyment byłby szalenie ciekawy. Czy więzień ratusza ma szansę z tego więzienia się wyrwać, jakby próbował po raz trzeci zawalczyć o prezydenturę w Polsce. Dwa razy się nie udało, ale do trzech razy sztuka, no ale <laughs> nie wiem, czy polityka to jest dziedzina, która powinna dostarczać kontentu czysto porównawczego. To jednak nie laboratorium, tylko żywa rzeczywistość z żywymi ludźmi. Na miejscu Rafała Trzaskowskiego tak naprawdę, ja rozumiem kontekst polityczny tego wszystkiego, próba konsolidacji Platformy Obywatelskiej, próba zracjonalizowania w jakiś tam sposób porażki wyborczej, ale gdyby do faktów doszło rzeczywiście, Rafał Trzaskowski miał po raz trzeci przechodzić przez kampanię wyborczą, boję się, że psychicznie by się już nie pozbierał.
No ale czy dla samego stanu demokracji mówienie ludziom, że głosy powinny być ponownie przeliczone, no nie podważa trochę wyniku wyborczego, no bo wiemy, że te głosy, które rzeczywiście zostały źle oddane, to jakieś, nie wiem, 5 tysięcy, kilka tysięcy głosów, więc to nie zmienia wyniku wyborczego. Tak naprawdę, żeby zmienić wynik wyborczy, to zdaje się całe miasto Szczecin, cała populacja musiałaby oddać źle głos w wyborach.
Czyli to jest jedna rzecz, natomiast ja dostrzegam w tym wszystkim inne zjawisko. Anomalie wyborcze zdarzają się przy każdych wyborach. Jest to fakt stwierdzony, wiadomo o tym od dawna. Mamy historyczne wybory samorządowe z 2014 roku, gdzie odsetek głosów nieważnych był bodajże 18%, bliski 20%. Teraz ten odsetek jest zdecydowanie niższy, a w 2014 roku w tych wyborach samorządowych głosów nie przeliczaliśmy ponownie. No to jest oczywiście, patrząc tak lege artis na wszystko, jak są jakiekolwiek wątpliwości, natychmiast te wątpliwości powinny być porozwiązywane, bo to dla dobra demokracji, dla dobra kandydatów, dla dobra zwycięzcy umacnia, utwierdza jego werdykt wyborczy. Ale mamy też drugą stronę tego równania, a drugą stroną tego równania jest Powaga państwa jest wiarygodność procesu wyborczego. Jeżeli pozwalamy na to, ja rozumiem, że taka była standardy funkcjonowania państwowych komisji wyborczych, oni zawsze przyjmowali domniemanie ważności wyborów, nawet pojawiających się gdzieniegdzie wątpliwości, jeżeli te wątpliwości nie przekraczały pewnego marginesu, który jest tam pewnie nie do uniknięcia, właśnie po to, żeby powagi procesu wyborczego nie podważać. No bo jeżeli pojawiają się tego typu wątpliwości, pojawiają się próby podważania, zaczynają się dyskusje, w naturalny sposób zdejmujemy autorytet i z Państwowej Komisji Wyborczej, z jej ostatecznego zatwierdzenia i z samego momentu głosowania w wyborach. Ja tak nie rozumiem, ja tak rozumiem też działania obecnej koalicji rządzącej, która po prostu zwyczajnie od samego początku próbuje stworzyć mit prezydenta Trzaskowskiego i uzurpatora Karola Nawrockiego. Wszystkie decyzje Karola Nawrockiego będzie łatwiej podważać, gdy będzie można było powiedzieć, haha, taki prezydent wybrany w takim, a nie innym trybie, no to czego się spodziewamy. Brutalna walka polityczna wokół Pałacu Prezydenckiego już się rozpoczęła, mimo że Karol Nawrocki formalnie prezydentem zostanie 6 sierpnia.
No szczególnie, że my się chyba jako publicyści trochę też spodziewaliśmy, że taką podważanie wyniku wyborów to raczej będzie domena Prawa i Sprawiedliwości. No i te protesty do Sądu Najwyższego, między innymi dlatego, że nie mieli pieniędzy na kampanię. No i była jeszcze ta afera związana z Naskiem, więc było kilka rzeczy, które można było, prawda, zaprotestować. A tutaj się okazuje, że to robi no, Koalicja Obywatelska, sztab Rafała Trzaskowskiego. Zarzucanie opozycji, że sfałszowała wybory, no nie jest trochę niepoważne?
I no, zachowajmy proporcje. W 2023 roku, gdy PiS tracił władzę, również pojawiały się podobne uwagi, że <laughs> ówczesna opozycja je gdzieniegdzie skręciła, podkręciła i dlatego wynik wyborczy taki, a nie inny. No bo każda partia, każde środowisko polityczne próbuje stworzyć swoje mity kierowane przede wszystkim do żelaznego elektoratu. Przecież nie możemy powiedzieć otwartym tekstem, byliśmy beznadziejni, byliśmy słabi, nie umiemy zrobić porządnej kampanii wyborczej, nie umiemy napisać programu, w związku z tym przegrywamy wybory z lepszymi od siebie. No to nie wypada. Można w różnym stylu przyznać się do tej porażki, no ale brnięcie w taką mitomanię, tworzenie tego typu mitów dla żelaznych wyborców jest jednym z elementów kampanii wyborczej. W 2020, przypomnijmy, to jednak w 2020 roku Donald Trump wylał bardzo silny mit pod swoje zwycięstwo 4 lata później, twierdząc, że wybory zostały sfałszowane. On przecież nie uznał tamtych wyborów. Szturm na Kapitol to był szturm jego zwolenników przekonanych, że zwycięstwo zostało zwyczajnie ukradzione. Takiego słowa dokładnie Donald Trump ukradziono mu zwycięstwo w 2020 roku. On w ten sposób skonsolidował swój żelazny elektorat, skonsolidował swoją bazę wyborczą na którą mógł nadbudowywać i to go doprowadziło do zwycięstwa wyborczego w 2024 roku. Dlatego właśnie podobny mit, nie w tej skali, co teraz obecna rządząca większość, ale ten mit próbował też podtrzymywać, próbowało budować Prawo i Sprawiedliwość. Dlatego teraz tak silnie po te argumenty sięga obecna większość rządząca. Ma pani oczywiście rację, że mało to poważnie wygląda, gdy rządząca koalicja twierdzi, że opozycja sfałszowała wybory, no bo nawet jeżeli była w stanie sfałszować, to po co nam tacy rządzący, którzy <laughs> pozwalają na to, żeby opozycja przewalała im wybory, no to sami sobie stawiają kreskę, ale moim zdaniem oni, to jest po prostu kolejny element trumpizacji światowej polityki.
To teraz przejdźmy do tego, co nas czeka w przyszłości, no bo rekonstrukcja rządu, która ma być gdzieś, no wybory też, ale dopiero za 2 lata chyba, czy chyba, że będą wcześniejsze.
Wybory. No, optymistka jest pani.
Czyli mogą być wcześniejsze, zakłada pan.
A czyli no teraz nie zakładam, teraz będzie rekonstrukcja rządu. Zobaczymy. Rozumiem, że rząd został właśnie już zrekonstruowany o Polskę 2050. Zobaczymy, jak bardzo zrekonstruowany, no ale nie spodziewam się, żeby ważne stanowiska po tejże rekonstrukcji politycy Polski 2050 jeszcze zajmowali. No ale tak, no, rząd będzie na pewno walczył, będzie szukał swoich możliwości i będzie czekał, jak co pokaże sondaże. No to, co pokazały wybory prezydenckie. Koalicja rządząca w 2023 roku zdobyła 53,4% głosów. Po wyborach prezydenckich jej poparcie łącznie liczone, rozumiem, że poparcie dla koalicji jest tożsame z poparciem Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze wyborów prezydenckich, czyli z tych 53% spadło do 49%. No i pytanie, czy Donald Tusk różnego rodzaju działaniami, cudownym, magicznym rzecznikiem rządu, efektywną, bardzo sprawną, nowym układem rządowym jest w stanie rewitalizować tą koalicję rządzącą na tyle, by ten sondaże z 49 poszły na chociażby te 51, no bo jeżeli pójdą na 51, to rekonstrukcja rządu spełni swoją funkcję, no ale jeżeli będzie ruch w przeciwną stronę, czyli z 49 zacznie się robić 47, 45, no to w takiej sytuacji przedterminowe wybory będą bardzo atrakcyjną ofertą, no bo cały czas jak ma się 45, to można jeszcze liczyć, że się odbije do tych 49, a lepiej mieć 49 niż 45, a jak nie ma szans na 51, no to bierzemy 49. Także cały czas z tyłu głowy ta kalkulacja moim zdaniem będzie prowadzona. Póki jest nadzieja, że narzędzia polityczne w zasięgu rządu pozwalają odbudować poparcie, pewnie takie próby będą. Jak nie, to nagle uchwalenie rocznego budżetu okaże się ponad siły obecnej koalicji rządzącej.
Donald Tusk, czy on będzie <clears throat> kandydatem na premiera w przyszłości? Znaczy, czy on poprowadzi obecną koalicję rządzącą do wyborów? Czy raczej już jest tak, że nastawia się Platforma na kogoś innego, że zobaczyła, że Donald Tusk nie ma tego noszenia?
Czyli no tak, tylko na kogo mogliby się nastawić? Bo to jest Donald Tusk, obojętnie jaki...
Może na Rafała Trzaskowskiego.
<laughs> No nie, no to pani napisała książkę, że on jest więźniem ratusza i ja się obawiam, że ten tytuł <laughs> no i też nie może zostać, bo mu się kadencja kończy i tutaj jest, on zostanie więźniem ratusza, tylko będzie musiał sobie jeszcze jakiś ratusz zbudować, bo nie sądzę, żeby, może to będzie ratusz w Parlamencie Europejskim, ale to raczej ten kierunek.
To musi zostać.
No, Donald Tusk, bez względu na to, w jakiej formie jest Donald Tusk, Donald Tusk jest cały czas najlepszym, najbardziej efektywnym, najbardziej rozpoznawalnym, najskuteczniejszym wreszcie, najbardziej sprawczym politykiem obecnej koalicji rządzącej. W tym sensie on jest bezalternatywny. Oczywiście, że Platforma Obywatelska powinna szukać jakiegoś nowego oddechu, czy szerzej koalicja rządząca powinna szukać jakiegoś nowego oddechu, odświeżenia swojego wizerunku, ale to stara definicja Donalda Tuska. Władzy się nie przekazuje, władzę w polityce się bierze. Nie za bardzo widać. Ten rząd rządzi półtora roku. Czy potrafimy wymienić choć jednego polityka z tego rządu, który realnie się zbudował sobie jakąś pozycję, choć trochę autonomiczną, choć trochę podmiotową, poprawił swoją rozpoznawalność? No, Radosław Sikorski tak, no tylko Radosław Sikorski już był zbudowany w pierwszym rządzie Donalda Tuska. Andrzej Domański. No, Andrzej Domański zbudował się moim zdaniem całkiem solidne, kojarzy się z takim solidnym księgowym rządowym, solidnym ministrem finansów, tylko ma potężne obciążenie w postaci tego, że zablokował dotację rządową dla PiSu właściwie jednoosobowo. Nawet żaden prawnik się pod tym nie podpisał. To jest podpis Andrzeja Domańskiego, że wbrew PKW tych pieniędzy, subwencji zwrotu za kampanię wyborczą PiSowi nie wypłacę, co potężnie obciąża jego hipotekę. Jeżeli mówimy w kategoriach przyszłego lidera opozycji, Andrzej Domański moim zdaniem będzie miał ogromne problemy, żeby być liderem opozycji, bo zwyczajnie będzie chodził od sprawy sądowej do sprawy sądowej, jeżeli w ogóle w tych sprawach sądowych ma szansę jakikolwiek się wybronić. No i z pozostałych ludzi, Władysław Kosiniak-Kamysz. No Władysław Kosiniak-Kamysz ma bardzo słabą pozycję wewnątrz własnej partii. On najpierw musi udowodnić, że dalej może być prezesem PSL-u, a dopiero potem może myśleć o jakichkolwiek innych funkcjach. Także jego,
<laughs> A właśnie, czy ten rozpad trzeciej drogi coś zmienia teraz?
no moim zdaniem zmienia, to zaczynają się te ruchy. To jest na razie, no PSL otwiera sobie zdolności, możliwości działania, no, możliwości działania ma szalenie ograniczone, no ale na pewno jest to bardzo wyraźny sygnał, że nigdy ta koalicja nie była skonsolidowana wewnętrznie, zawsze tam występowały napięcia, a tych napięć będzie jeszcze więcej i Donald Tusk, to może wrócimy do sekwencji zdarzeń z wotum zaufania, bo moim zdaniem to było bardzo ważne wystąpienie Donalda Tuska. Nudne, nic ciekawego tam nie powiedział, ale właśnie dlatego, że było nudne i nic ciekawego nie powiedział, było ważne.
bo on pod koniec poświęcił bardzo dużo miejsca swoim koalicjantom. Mówił takimi bardzo ładnymi słowami, jak my się pięknie kłócimy w tym rządzie, jakie to jest twórcze napięcie, jakie te konflikty są takie rezonujące, inspirujące i budujące nas wszystkich i im bardziej się kłócimy, tym bardziej się kochamy, no bo kto się lubi, ten się czubi. Starał się mówić w takiej retoryce, no ale też dobrze znamy Donalda Tuska, że jak sam fakt, że o czymś mówi, moim zdaniem to jest jednoznaczny sygnał. On ma serdecznie dosyć tej koalicji. On ma serdecznie dosyć tego ciągłego okładania się kłonicami, że jak Lewica zgłasza jakiś projekt, to PSL go głosuje, że jak minister rozwoju chce jednego, to minister infrastruktury chce czegoś zupełnie innego. Moim zdaniem on będzie dążył do spłaszczenia tej struktury, przede wszystkim pod względem partyjnym, czyli w skrócie, w kolejnych wyborach, obojętnie kiedy one się pojawią, ma być jedna lista, nie trzy listy, nie cztery listy, ma być jedna lista wszystkich ugrupowań, które obecnie rząd tworzą, czyli oczywiście lista z dominującą pozycją Koalicji Obywatelskiej, konserwatywne skrzydło w postaci Polski 2050, a być może nawet PSL-u. Moim zdaniem w wizji Tuska PSL ma być takim, Władysław Kosiniak-Kamysz ma być jego nowym Jarosławem Gowinem, żeby on mógł sobie znowu powtórzyć swoją ulubioną frazę, że Platforma jest jak od Gowina do Arłukowicza, to bodajże się w 2012 czy 2013 roku mówił. Moim zdaniem on teraz chce powiedzieć, Platforma jest od Kosiniaka-Kamysza do Czarzastego czy do Gawkowskiego. Zobaczymy, jak się tam w Lewicy ułożą, czy tam do Dziemianowicz-Bąk. No, on chciałby odtworzyć model Platformy Obywatelskiej z 2011, 2012, 2013 roku, bo moim zdaniem z doświadczenia politycznego Tuska wynika, że taki model Platformy jest najbardziej optymalny i do tego potrzebuje wciągnięcia na jednej listy Polski 2050, PSL-u i Lewicy. Lewica i Polska 2050 nie za bardzo mają narzędzia, możliwości, żeby się z tego wywinąć. Nie wiem, w jaki sposób oni oczywiście mogą iść samodzielnie do wyborów, no ale jak pójdą samodzielnie do wyborów, ja nie wiem, może się załapią na tą dotację, zwroty kosztów dla partii, które zdobywają 3% w wyborach, a może się nie załapią, no to to jest taka kalkulacja. A innego scenariusza gry za bardzo nie mają, no bo nie wyobrażam sobie, żeby Lewica po raz kolejny wróciła do sojuszu z partią Razem. Tak samo jak nie wyobrażam sobie, że Polska 2050 wróciła do sojuszu z PSL-em. No, oczywiście największy znak zapytania z perspektywy Tuska jest przy PSL-u, no bo co PSL ma większą podmiotowość. PSL zawsze może szukać różnych rozwiązań. Też wiemy, że ta partia ma swoje różne skrzydła, bardziej mniej konserwatywne, bardziej mniej propisowskie.
Ten parlament jest bardzo plastycznym parlamentem. W Sejmie mamy około 20 partii. Wcale nie jest powiedziane, że te partie w jakiś sposób, w ten czy inny sposób nie będą pękać. Nie pojawi się jakaś możliwość wewnętrznej gry w miarę jak będą malały sondaże dla koalicji rządzącej. Pewnie PSL na taką okazję czeka, ma doświadczenie, ma rutynę, wie, w jaki sposób takie sytuacje wykorzystywać. No a do wyborów jeszcze trochę czasu.
No to przejdźmy do tego obozu zwycięskiego, czyli Karola Nawrockiego. Jakim prezydentem będzie Karol Nawrocki? Czy to trochę już widać po tych pierwszych wywiadach, czy też decyzjach personalnych odnośnie jego kancelarii?
Ja Karola Nawrockiego spodziewam się, że to będzie prezydent taki jak Andrzej Duda, tylko bardziej. Andrzej Duda był jednak prezydentem hamletyzującym. Moim zdaniem on uważał to, że to jest jego siła, ale jak będziemy podsumowywali jego prezydenturę, to raczej to wyjdzie jednak jako jego słabość, bo on autentycznie myślał, że może być prezydentem wszystkich Polaków. On autentycznie wierzył, że jak będzie dobrze rządził, będzie dobrym prezydentem, to przynajmniej część wyborców obecnej koalicji rządzącej, część widzów TVN-u 24 zacznie go szanować, zacznie go jakoś tam cenić, będzie go miło wspominała. No to jest nie przypadek, że on co jakiś czas chodził, udzielał wywiadu TVN-owi 24, mimo że TVN24 regularnie go wrzucał pod pociąg, wrzucał mu jakieś pytania pułapki, o ostatni przykład z brzegu, pytania o czy odda Trumpowi złoża polskie miedzi w zamian za pomoc wojskową w przypadku ten. No ewidentne pytanie pułapka nastawiona po to, żeby skompromitować prezydenta, potem te tweety Donalda Tuska, który podbijał jeszcze narrację, której de facto nie było. Bo Andrzej Duda akurat dobrze zareagował na to pytanie. Moim zdaniem Karol Nawrocki wywiadów TVN-owi 24 nie będzie udzielał, bo to już jest to
No ale może Karol Nawrocki nie będzie udzielał wywiadów TVN-owi 24, bo teraz już liczą się trochę inne media. Znaczy Kanał Zero, w którym też bardzo często bywał Andrzej Duda, ma większe zasięgi czasem niż właśnie ten TVN24. Znaczy te tradycyjne media tracą na znaczeniu.
Znaczy no akurat <laughs> nie chodziło mi o zasięgi i o media tradycyjne versus nowoczesne, bardziej traktuję to jako pewien symbol. O ile Andrzej Duda przypominał sobie co jakiś czas, że on kiedyś był w Unii Wolności, wykonywał gesty w kierunku przeciwnik, ludzi, którzy na niego nie zagłosowali. Moim zdaniem Karol Nawrocki takich gestów nie będzie wykonywał. No jeżeli powstanie odpowiednik liberalny, liberalno-lewicowy Kanał Zero, to on do tego Kanału Zero też nie będzie chodził, albo jak pójdzie, kiedyś się zgodzi, to pójdzie i będzie absolutnie w nieprzejednany sposób bardzo ostro krytykował rzeczywistość, którą negował przez całą swoją kampanię wyborczą. On ma jednak dosyć jasny światopogląd, dosyć jasne poglądy i swoim dorobkiem jako historyk, ale jednak osoba z życia publicznego, a przede wszystkim jako kandydat na prezydenta konsekwentnie stał. No, jakie mamy wątpliwości odnośnie Karola Nawrockiego? I wątpliwość jest właściwie jedna. Czy on jest bardziej pisowski, czy bardziej konfederacki? Jedno jest pewne. Jest na pewno mocnym, twardym skrzydłem prawicowym, I on takie hamletyzowanie jak Andrzej Duda, który jednak starał się być centroprawicowy, z akcentem na centro, a nie na prawicowy, moim zdaniem w takiej sytuacji nie będzie wchodził, no ale ponieważ on przyjmie twardą prawicową narrację, retorykę, optykę patrzenia na rzeczywistość, no to siłą rzeczy jego prezydentura będzie twardsza, bardziej zdecydowana, bardziej antagonizująca, przez ten symboliczny TVN będzie dużo ostrzej atakowany.
No właśnie, ale skoro powiedział pan o tym, czy tutaj się zastanawiamy, czy będzie prezydentem bardziej PiSu czy Konfederacji, no to Andrzej Duda był pogardliwie nazywany długopisem. No chodziło o jego zależność w stosunku do Prawa i Sprawiedliwości. Czy to może być powtórka z rozrywki, że on też będzie bardzo zależny od partii, która go de facto wystawiła w wyborach?
Pewnie będzie, tylko różnica jest we wrażliwości. Andrzej Duda, jak słyszał długopis, to się strasznie tym przejmował. A po Karolu Nawrockim to będzie spływało jak woda po kaczce. I to jest to zasadnicze.
Gorsze rzeczy słyszał.
Znaczy właśnie o to chodzi. Po pierwsze słyszał, to w kampanii wyborczej pokazał bardzo silnie, że on ma rzeczywiście bardzo twardą psychikę, on się nie przejmuje. Obojętnie co się dzieje, on robi swoje, nie zmienia nawet to, no nawet mięsień mu nie drgnął, gdy pojawiały się najgorsze ataki, te najgorsze momenty. O, przykład debata w Super Expressie, gdy Rafał Trzaskowski przynosi tą biało-czerwoną flagę, którą zapomniał zabrać z Końskich. No, bardzo mocny cios, jeden z najmocniejszych ciosów, jaki Karol Nawrocki otrzymał w tejże kampanii wyborczej. I to w dodatku w czasie rzeczywistym, to się wszystko działo na naszych oczach. On kompletnie niewzruszony, zwrócił, otrzepał się i poszedł błyskawicznie dalej i starał się wyprowadzać swoje własne ciosy do rywali. Widać wyraźnie, że pod tym względem on się zasadniczo różni od Andrzeja Dudy. To jest polityk też moim zdaniem innej i już inaczej ułożony. Proszę zwrócić uwagę, że Andrzej Duda się przyzwyczailiśmy mentalnie, że to jest polityk młody, chociaż jest to polityk już po 50. Andrzej Duda dotknął innej rzeczywistości. Właśnie to, że był członkiem Unii Wolności, on już był pewnie prawie dorosłym człowiekiem, gdy Tadeusz Mazowiecki tworzył swój rząd, gdy Leszek Balcerowicz wprowadzał plan Balcerowicza i tak dalej, i tak dalej. Dla Karola Nawrockiego to są wydarzenia historyczne. Platforma i PiS powstały w 2001 roku. On miał wtedy 18 lat. Całe jego dorosłe życie to jest spór Tuska z Kaczyńskim. Platforma PiS, ten popis układający nam politykę od 20 lat, to jest dokładnie 20 lat dorosłego życia Karola Nawrockiego. On jest absolutnie dzieckiem polskiej polaryzacji i on wyciąga moim zdaniem jasny wniosek z tej polaryzacji. Nigdy, historycznie nigdy nie zdarzyło się, żeby POPiS w jakiejś kwestii współpracował. Poza epizodem 2002 roku, epizodem samorządowym, raz się zdarzyło i nigdy więcej nie wróciło. Erozja między tymi dwoma środowiskami tylko i wyłącznie narastała. Wszystkie próby przerzucania mostów były błyskawicznie bojkotowane, mosty palono albo rąbano siekierami, ale po tych mostach poza pojedynczymi osobami mentalnie Nikt nie przeszedł. Karol Nawrocki to wie, Karol Nawrocki wie, że nie ma szans łowić po tej przysłowiowej drugiej stronie. On wie, że wygrał wybory głosami wyborców PiSu i Konfederacji. On całą kadencję będzie dbał o to, żeby wyborcy PiSu i Konfederacji byli z niego zadowoleni, a ponieważ muszą być z niego zadowoleni, no to on absolutnie nie będzie zwracał uwagi na to, co się dzieje po tej przysłowiowej drugiej stronie sceny politycznej, także takie teksty jak długopis czy coś w tym pokoju. Nawet jeżeli Donald Tusk po raz kolejny zacznie czy cytować Miłosza o gałęzi i cieniu pod tą gałęzią przed Pałacem Prezydenckim, on tego w ogóle nie zwrócił uwagę, a Andrzeja Dudę moim zdaniem to dotknęło. To jest ta różnica we wrażliwości między nimi i to będzie chyba największa różnica między tymi prezydenturami.
No tak, ale to oznacza, że on nie będzie prezydentem wszystkich Polaków, no bo Andrzej Duda się starał.
No ale to jest właśnie eksperyment z gwiazdką, bo nieudany, ale eksperyment nieudany też jest nieudany. To wyciągnął wnioski. Moim zdaniem Karol Nawrocki będzie prezydentem wszystkich Polaków, tylko postawi jeden warunek. Będę prezydentem wszystkich Polaków pod warunkiem, że wy przejdziecie na moją stronę. Ja już do was nie będę chodził. Andrzej Duda się nałaził przez 10 lat i nic z tego, tylko go ośmieszali, kompromitowali i wyśmiewali. Absolutnie. To jest most, ja serdecznie zapraszam, to jest moja wyciągnięta ręka, ale to wy teraz spróbujcie przejść po tym moście, który za chwilę będą chcieli spalić i porąbać siekierami. Ale ja zapraszam, będzie mi bardzo miło.
Agaton Koziński, publicysta Polska The Times Metropolia Warszawska, był moim gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.